Artur Chamski, czyli Małgorzata Walewska, czyli Artur Chamski, tak było w zeszłym tygodniu, a w tym tygodniu znowu obcasy, znowu wysokie śpiewanie.
Prince. Ale obcasy tutaj w tym przypadku to jest tak naprawdę czubek góry lodowej, bo w ogóle nie ma nikogo, kto by był podobny do niego w zachowaniu, w formie wyrazu, ekspresji. Jest po prostu niepowtarzalny i jeżeli choć trochę uda mi się przemycić, gdzieś przefiltrować i wsadzić w siebie, to wydaje mi się, że powinno się to udać.
A jak pracuje się nad zbliżaniem się do ideału? Zobaczmy.
Wychodzi Prince na scenę, delikatne dłonie. Nie za mocno, nie, trochę za sztywno poleciałeś. Skrzyżuj. Luźne, luźne jakby, wiesz, tutaj tak.
Ja zaśpiewam górę, a ty spróbuj w dole się odnaleźć, dobra? Could you be... Właśnie, znajdź ten dźwięk. Could you be... Dobra. Could you be the most beautiful girl in the world?
So beautiful, beautiful. I idziemy.
Ale wiesz, musisz to, Arturo, poczekaj, ale musisz stanął, to wypozował i jakby nie uciekaj z tego od razu.
Wypozował?
Możesz zacząć iść, ale wiesz, tak, przytrzymaj, przytrzymaj tę formę.
You're the reason that God made a girl. Oh, yeah.
A ty tam w ogóle poza śpiewaniem coś będziesz robił, czy tylko
On po prostu ma swoją osobistą choreografię, którą trzeba zrozumieć. Nie da rady jej się nauczyć, bo jeżeli my jej nie poczujemy, znaczy jeżeli ja jej nie poczuję, to po prostu będę machał rękoma po prostu, no. I to jest, wydawałoby się kobiece, ale tak naprawdę to wcale nie jest kobiece, bo to nie jest jakaś ciotka, która macha rękoma, tylko to jest po prostu facet, który ma taką ekspresję i ma serce na dłoni i tutaj czaruje.
będziesz w takim jednoczęściowym stroju? Zobaczmy Prince'a w oryginale. Jest jakaś metoda, którą można osiągnąć taki poziom zniewieściałego głosu? Mechanicznie?
Nie, to jest falset, który jest w ogóle bardzo mocny, postawiony i to trochę jak Bee Gees, wiesz, to jest forma...
A jak Bee Gees to wiadomo, a jak Bee Gees to wszystko jasne.
Powinieneś wiedzieć przecież.
To jak prawdziwi faceci śpiewają tylko i wyłącznie falsetem. Artur, powodzenia ci życzę. Zapraszam cię. No to teraz mały książę na wysokim obcasie, czyli Prince.
Could you be the most beautiful girl in the world? Could you be? It's plain to see you're the reason that God made a girl. Oh, when the day turns into the last day of all time, I can say I hold you in the arms days of mine. When the night turns into the last day of all time, I cry tears of joy, 'cause when I hold you in my arms, I will die. Oh, oh yeah, oh, oh. Could you be the most beautiful girl in the world? Could you be? It's plain to see you're the reason that God made a girl. Oh, yes, you are.
And if the stars ever fell one by one from the sky, I know Mars could not be too far behind. 'Cause baby, this is kind of beauty that's got no reason to ever be shy. 'Cause honey, this is kind of beauty, the kind I got from inside. Could you be the most beautiful girl in the world? So beautiful, beautiful. Plain to see, you're the reason that God made a girl.
Oh, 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 no, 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 no. It's plain to see you're the reason that God made a girl. Oh, yes, you are.
Artur Chamski, jakby ktoś nie rozpoznał. I piękne dziewczyny. Proszę państwa, dziewczyny ubrał Paprocki, Brzozowski, duże brawa. Zapraszam cię bardzo serdecznie, mój ty książę, mój ty mały książę, przepiękny. Kasia, co ty na to?
No słuchaj, dzisiaj kilka razy złudzenie było naprawdę stuprocentowe. To jest postać, którą czujesz i ja to widzę od razu, że sprawia ci to wielką przyjemność, że wiesz po prostu o nim wszystko, wiesz, jak on się porusza, umiesz to robić. Jesteś świetnie ubrany, ucharakteryzowany.
Cudownie.
Dziękujemy naszym departamentom piękności, urody.
Wielkie brawa dla nich, bo to naprawdę kawał ciężkiej, dobrej roboty.
O tych niuansach głosowych to już Małgosia opowie.
Na Walewskiej przetrenowałeś falset i jak znalazł, proszę bardzo.
Natomiast ja jestem... No, Artur, i wiesz, chciałabym cię zabrać do domu, jeśli można, bo jesteś bardzo sexy, sorry, to ja jakoś tak...
Rewelacja. Ja byłam pierwsza.
<laughs>
I Małgosia.
Chciałam to między nami załatwić.
Małgosia.
Początek idealnie 1 do 1. Na szczęście lekko zafałszowałeś, jak zszedłeś na dół, to mam się do czego przyczepić. Jesteś princem, książę mój, no, piękny.
Dziękujemy bardzo serdecznie. DJ Adamus.
Zdecydowanie dzisiaj było no, coś niesamowitego. Byliśmy tutaj oczarowani oglądając to. Jestem zachwycony. To, co zrobiłeś, to jest po prostu twój Prince.
Yo, yo, yo.
Król.
No to teraz serio.
Książę, konkretnie.
Król do księcia.
Artur, ja bym, Artur, nie wierzył w nic, co tutaj było powiedziane do tej pory, bo kobiety generalnie kłamią, a Adaś gra im
Król to był lew, a to książę.
Słucham, poczekaj, poczekaj.
do tańca, także po prostu nie ma o czym mówić w ogóle. To było tak wielowarstwowe w głosie, bo tam był i ten falset piękny, potem ten taki dźwięczny baryton, to tak się tylko mówi, ale zaśpiewać to nie każdy to potrafi. Dla mnie bomba. <laughs>
Książę, czy ja mogę... Słuchajcie, chciałbym cię zanieść. Książę, chodź. Po prostu...